Cześć, witajcie w HardReset.info. Dziś mam ZTE Blade A75 i chcę pokazać, jak sprawdzić dostępną pamięć RAM na tym urządzeniu. Zaczynamy od otwarcia aplikacji ustawień, a najpierw musimy aktywować opcję dewelopera. Aby to zrobić, przewiń w dół i wybierz opcję Informacje o telefonie, gdzie znajdziemy nasz numer kompilacji w informacji prawnej. Czasami musimy stuknąć, aby to aktywować, a następnie potwierdzić nasz wybór na ekranie blokady. Teraz możemy wrócić do głównego menu naszej aplikacji ustawienia Google i wybrać system, gdzie mamy nowe opcje dewelopera. I musimy to włączyć, musimy stuknąć w naszą pamięć, a tam znajdziemy wszystkie informacje, że teraz mamy wolne 1,2 GB. Wszystko. Dziękuję za oglądanie. Na razie.